W rocznicę powołania do życia Komisji Edukacji Narodowej obchodzimy Dzień Edukacji Narodowej, święto nauczycieli i wszystkich, którzy pracują na rzecz oświaty, związanych z oświatą, także święto tych, którym edukacja dzieci i młodzieży po prostu nie jest obojętna. Szkoła to nie tylko uczniowie, nauczyciele, rodzice, to całe społeczeństwo. Dlatego też Dzień Edukacji Narodowej jest świętem tych, którzy służyli i służą szkole, tych, którzy uczęszczają do szkoły, tych, którzy do niej uczęszczali kiedyś. Jest naszym wspólnym świętem, bo jest naszym wspólnym dobrem. Jest najlepszą inwestycją w młodych ludzi, którzy są przecież przyszłością narodu. Szanowni Państwo, niech więc tradycyjnie będzie ten dzień dniem życzeń. Życzę zatem wszystkim pogody ducha, nadziei, optymizmu. Płońcie i tym płomieniem wzniecajcie ogień. Życzę jak najmniej trosk, a jak najwięcej radości. Życzę dużo zdrowia, którego nigdy dosyć, dużo pieniędzy, byście martwili się, jak je wydawać, a nie jak przetrwać. Samych przyjaznych ludzi wokół siebie. Życzę niezmiernie hartu ducha, wytrwałości i uporu w realizacji celów i tych zawodowych, i tych prywatnych oraz spełnienia wszystkich marzeń.
Dzień Edukacji Narodowej jest dniem, w którym w sposób wyjątkowy ogarniamy myślą wszystkie osoby zajmujące się edukacją i oświatą, bo choć powszechnie kojarzy się ze świętem nauczycieli, to jednak na drugim planie występuje liczna rzesza osób, bez których gminny system oświaty nie mógłby po prostu funkcjonować. Pozwolę sobie najpierw skierować kilka słów do pań i panów dyrektorów szkół i przedszkoli w naszej gminie. Jako kierownicy naszych placówek oświatowych borykacie się Państwo z wieloma problemami życia codziennego szkoły czy przedszkola. Częstokroć ponad funkcję pedagoga musicie postawić rolę menadżera kierującego całym zakładem pracy, który przede wszystkim musi zadbać o właściwe warunki pracy i nauki w kierowanym przez siebie obiekcie. Mam świadomość, że wielu z Was ma bardzo ambitne plany w tym zakresie, że chcielibyście jeszcze wiele rozbudować, zmodernizować czy doposażyć. Myślę jednak, że w naszej gminie nie jest z tym najgorzej, a świadczą o tym nowe sale sportowe i boiska, zmodernizowane pod względem energooszczędnym budynki szkolne, wdrożony program wymiany mebli w klasach, nowoczesne pracownie komputerowe spełniające normy sanitarne stołówki i wiele innych przedsięwzięć, które w miarę możliwości budżetowych staramy się realizować.
Również oddana 2 lata temu pływalnia w Wolsztynie ma przede wszystkim służyć do obowiązkowej nauki pływania naszych dzieci. W tym miejscu pragnę z satysfakcją powiedzieć, iż cały program inwestycyjny, który wspólnie z Radą Miejską przyjęliśmy do realizacji w bieżącej kadencji, został wykonany i tutaj chcę też podkreślić, że udało się to zrobić z optymalnym wykorzystaniem środków pomocowych, zarówno tych krajowych, dostępnych za pośrednictwem Ministerstwa Edukacji, jak i oczywiście bardzo wielu programów unijnych. Szanowni Państwo, myślę, że bez wsparcia ze strony organu prowadzącego, jakim jest samorząd miejski, trudno byłoby Wam sprawować funkcję dyrektora i realizować wszystkie niezbędne zadania. Osobiście uważam, że współpraca na tym polu układa się bardzo dobrze i mam nadzieję, że w kolejnych latach dalej wspólnie tak efektywnie będziemy mogli rozbudowywać i modernizować bazę oświatową w naszej gminie. Dziękując dziś Państwu za codzienny trud, życzę, byśmy wspólnie zdołali zrealizować większość marzeń pań i panów dyrektorów, działając dla dobra naszych dzieci. Szanowni Państwo, praca ludzi szerzących oświatę, czyli nauczycieli, to nie tylko wyuczony zawód, lecz jakże często jednak powołanie. Powołanie do edukacji, wychowania młodych ludzi i uczenia ich nie porzucania marzeń. Ułatwia to wyrazista osobowość, dobry kontakt z uczniami, umiejętność zainteresowania przedmiotem. W naszej gminie kadra nauczycielska systematycznie podnosi swoje kwalifikacje. Czy to poprzez studia podyplomowe, czy też poprzez podnoszenie stopnia awansu zawodowego.
Pan burmistrz przedstawił własne propozycje przyznania nagród dyrektorom, wicedyrektorom i nauczycielom, które zostały pozytywnie zaopiniowane przez wspomnianą przeze mnie komisję. W związku z tym poproszę o wystąpienie panią Wiesławę Kruk, pana Artura Łozińskiego, panią Marię Walkowiak, pana Marka Laskowskiego, panią Arletę Rozynek i pana Jerzego Luftmana. A o wystąpienie poproszę dyrektorów szkół podstawowych o poziomie 1-3, czyli panią Annę Prusicką, gospodarza naszego dzisiejszego, panią Grażynę Kramarek, panią Marię Grubińską, panią Elżbietę Mieciołek i panią Ewę Lindner. Poproszę w tej chwili o wystąpienie dyrektorów gimnazjów, czyli panią Lucynę Bobińską, pana Mariusza Urbana, panią Elżbietę Błaszczyk i pana Adama Ziółkowskiego. A w tej chwili bardzo proszę o wystąpienie pań dyrektor przedszkoli, czyli tych najmłodszych naszych podopiecznych, a o pomoc we wręczaniu nagród poproszę pana Krzysztofa Czeszaka.
Ponieważ są panie, w związku z tym panią Basię poprosimy troszeczkę później. Poproszę panią Ewę Ratajczak, panią Krystynę Kubaczyk, panią Krystynę Kaźmierczak, panią Renatę Spychałę-Żok oraz panią Małgorzatę Tobys. Panią Renatę po raz pierwszy witamy w tej grupie. I chciałabym powiedzieć, że pan burmistrz postanowił jeszcze z własnej inicjatywy wyróżnić czterech nauczycieli, z których dwoje pełni funkcję wicedyrektorów. I dlatego też poproszę uprzejmie o wystąpienie panią Dorotę Kopornaczyk, panią Annę Jąder, panią Magdalenę Wiśniewską i pana Tomasza Kaczmarka. Do burmistrza wpłynęło 17 wniosków dyrektorów szkół z kilku szkół o przyznanie nagród dla nauczycieli. Komisja dokonała analizy tych wniosków i zaopiniowała pozytywnie 12 z nich. Dlatego w związku z tym chciałabym zaprosić i poprosić o przyjęcie nagród następujących nauczycieli. Uprzejmie proszę pana Jarosława Świerszcza ze Szkoły Podstawowej nr 1. Poproszę pana Waldemara Warciarka, Szkoła Podstawowa nr 3. Pana Marcina Pietruszkę, również ze Szkoły Podstawowej nr 3. Panią Kingę Borowczak ze Szkoły Podstawowej nr 5. Panią Małgorzatę Szenfeld, Szkoła Podstawowa we Wroniawach. I panią Renatę Wicherską ze Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Kębłowie. W tej chwili serdecznie poproszę o wystąpienie panią Mirosławę Filipowiak z Gimnazjum nr 1 w Wolsztynie, pana Huberta Rokoszewskiego z Gimnazjum nr 2 w Wolsztynie, panią Katarzynę Rubak z Gimnazjum w Kębłowie, panią Martę Poniedziałek z Zespołu Szkolno-Gimnazjalnego w Obrze, panią Beatę Tomiak, również z Zespołu Szkolno-Gimnazjalnego w Obrze oraz panią Marię Sztukowską z Przedszkola nr 1 w Wolsztynie. Raz serdeczne gratulacje. Dzisiaj swój jubileusz pracy zawodowej, 30-lecie pracy zawodowej obchodzi dwóch nauczycieli. Jest to pani Małgorzata Tobys, która dzisiaj po raz drugi będzie musiała wystąpić. Serdecznie zapraszamy pani Małgosiu. I jeszcze pan Jerzy Luftman, ale jak widać pan Jurek nie mógł przybyć. Chcielibyśmy jeszcze też podziękować za wieloletnią pracę na rzecz naszych najmłodszych wychowanków, paniom doradcy metodycznego, pani doradcy metodycznemu, pani Teresie Laczkowiak, która przez wiele lat pełniła tą funkcję i w związku z przejściem na emeryturę te obowiązki zakończyła.
Czerwone jabłuszko, Upadło poduszko, spodobało mi się Jasiowe serduszko. Kręci za wodą, kaczki za wodą.
Uciekaj, dziewczyno, bo ciepłą wodą.
Ty mi buzi dasz, ja ci buzi dam.
Ty mnie nie wydasz, ja ciebie wydam.
Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże Maryś, chodźże, chodź, chodź. Upadło, upadło,
Kaczki za wodą, kaczki za wodą. Uciekaj, dziewczyno, bo ciepłą wodą.
Ty mi buzi dasz,
Ja ci buzi dam,
ty mnie nie wydasz.
ja ciebie wydam.
Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże Maryś, chodźże, chodź, chodź.